Witam serdecznie. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę wilczomlecz pstry. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Wilczomlecz pstry, inaczej ostromlecz pstry, gatunek rośliny z rodziny wilczomleczowatych. Występuje w Afryce Północnej, Azji i Europie. W Polsce osiąga północną granicę swojego występowania. Jest u nas gatunkiem bardzo rzadkim, występuje jedynie na Wyżynie Śląskiej we wsi Podwarpie oraz w trzech dzielnicach Dąbrowy Górniczej. Wilczomlecz pstry to ozdobna bylina tworząca regularne, okrągłe kępy o wysokości do pół metra. Najładniej wygląda od kwietnia do czerwca, kiedy roślina okryta jest żółto-zielonymi kwiatami, które wspaniale kontrastują z zielonym ulistnieniem. Rośnie na suchych murawach, w miejscach kamienistych, na obrzeżach lasów, poboczach dróg i pastwisk. Przeważnie występuje na podłożu zasobnym w węglan wapnia. Lubi stanowiska słoneczne, glebę żyzną i umiarkowanie wilgotną. Jest to bylina wieloletnia. Jest niezawodny w uprawie. Jesienią ma drugą odsłonę, liście ładnie przebarwiają się na kolor bordowo-czerwony. Lubi być sadzony w bezpośrednim sąsiedztwie oczka wodnego, wzdłuż strumyków. Ładnie wygląda w kompozycji z przywrotnikiem, języczką czy brunnerą. Dobrze czuje się również na rabatach, skalniakach, jak i pojemnikach stojących.